Cześć, z tej strony Dyszka, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dostałem przesyłkę wartościową od Panini i właśnie co jest w środku, co ona zawiera, ta wartościowa przesyłka, ona jest o wartości siedemset złotych. Przekonamy się za chwilę, jest ze mną też Karolina. Szkoda, że nie ma Mikołaja w tym odcinku. Za co dostałem tą przesyłkę? Co jest w środku, za chwilę się wszystkiego dowiecie. Ja już tutaj zacznę e, otwieranie. Tutaj Karolina mi przygotowała takie e, fajne nożyczki, jednakże nożyczki mi się przydadzą. Teraz e, skorzystam z noża. Mam nadzieję, że te szelesty nie będą aż tak złośliwe. Naprawdę jestem ciekaw, co za chwilę będzie w środku. Znaczy w teorii to ja wiem, co jest w środku, tylko nie wiem, jak to wszystko wygląda. E, I mm, no nie wiem, no jestem bardzo ciekaw. A ty, Karolina, jesteś ciekawa? Tak? Jesteś. No ja też jestem ciekaw. No troszkę to tam chwileczkę zajmie. Karton tutaj, e, waga jeden kilogram. Ok, to jest chyba druga strona w ogóle tego. E, tutaj opakowanie za chwileczkę ściągnę. No i już za chwilę dowiemy się, co jest w środku. Że naprawdę wartościowa przesyłka od Panini. Proszę bardzo, nawet jest tutaj e, naklejka od oryginalna Panini, bardzo fajna. Myślę, że, że te pudełeczko sobie zostawię na, na przykład na karty albo coś takiego. No i co? Ja teraz na chwileczkę odwrócę i zobaczę, co jest w środku. Wow, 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 wow. No dobra, no to w środku jest, w środku jest czerwone pudełko. Jak to z reguły bywa właśnie w przesyłkach od Panini. Widzę, że jest solidnie zapakowana w takie, będzie tutaj fajne ten, to może to pudełko odłożymy, Karolina, dziękuję. No i co? No i czerwone pudełko, wartość siedemset złotych. A już Wam mówię, braliśmy udział z Mikołajem w konkursie Panini, no i wygraliśmy na najlepszy film. No i nagrodą, za chwileczkę tu wszystko się dowiemy, co tu jest. Serdecznie dziękujemy za udział w konkursie, gratulujemy wygranej. Także tutaj jest informacja, że wygraliśmy z Mikołajem. No i co? No i na pierwszy strzał tutaj już możliwe, że coś tam widzicie. O kurcze, o kurcze. O, nie mogę. Naprawdę? Słuchajcie, pierwszą rzeczą, dobra, to już widzieliście, ale e, jeden terabajt e, dysk, to jest dysk twardy. Popatrzcie. Kurde, no naprawdę. E, Jestem całkowicie zaskoczony, ponieważ e, Tutaj jest, jest tak, to jest dysk twardy Western Digital, no Basic Storage, także tutaj jest no, dysk twardy. Hmm, oczywiście nie wiem, Karolina go za chwilę tutaj otworzy, weźmie nożyczki i otworzy, a ja już pokazuję, co jest w środku drugie. I są to, słuchajcie, wypasione, naprawdę wypasione słuchawki firmy Sony. Tutaj dwadzieścia godzin bateria po, powinna trzymać. Także też je rozpakujemy. Otworzysz, Karolina, tu masz nożyczki. No i co? Wireless, bezprzewodowe, także sam raz po prostu do słuchania muzyki oraz tutaj na live'y, także i na odcinki, żeby robić kolejne unboxingi. Dziękuję Ci ślicznie. No i co? Tutaj otworzę ten dysk twardy, zobaczymy, jak on w środku wygląda. Wow, jestem naprawdę szczerze zaskoczony pozytywnie, ponieważ miało być coś innego, ale tutaj jest coś innego, także spoko. Ale ja się cieszę bardzo, ponieważ na, na materiały to jest przechowywanie, to jest super sprawa. I tak jest, to jest dysk twardy. Słuchajcie, no ja wiem, że wiecie, jak wygląda dysk zewnętrzny, ale oczywiście otwieram go, czyli mamy tutaj krótki kabelek do podłączenia. Jeżeli chodzi, proszę bardzo, pięknie, serial A T A trójeczka, raczej U S B trójka, przepraszam za pomyłkę, ale to z emocji i z wrażenia. No i tutaj tak, z folii wyszedł jeden terabajt, także naprawdę prezentuje się prześlicznie. No i tu będziemy trzymać wszelkie materiały. No i naprawdę miła niespodzianka, jestem bardzo zaskoczony. No i co? No i słuchawki, tak? No i słuchawki też otworzę. Co ty, co jesteś pod wrażeniem, Karolina? Czy nie? Hmm? Tak, te stare możemy dać Mikołajowi, ponieważ Mikołaj gra na konsoli i potrzebuje mikrofon. Te słuchawki są bez mikrofonu, także, ale czemu bym nie mógł dać Mikołajowi albo tobie, Karolina, tak? Do, do, no tak, ale zawsze bezprzewodowe, bez kabla w teorii są lepsze. Dobra, spójrzmy, co jest w środku, ponieważ taki gadżet, można tak to nazwać, słuchawki bezprzewodowe, nigdy jeszcze takich nie miałem. No i dla mnie to jest naprawdę tutaj duże wrażenie. Ok, tu pudełko wrzucamy, tutaj zostawimy dysk. No i co, jest instrukcja. Instrukcja. I proszę bardzo, czarny kolor. Tutaj, tu prawa, lewa. To no i No. I teraz dyszka. No i przepiękny. Tak, tutaj jest włączenie, głośność. No nie, no przekozak. Naprawdę jestem bardzo zadowolony. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten odcinek, a jeżeli byście chcieli go jeszcze raz zobaczyć, to link znajdziecie w opisie. No i co? Cóż, warto brać udziały w konkursach Panini. I taki apel, nie szeleść teraz, teraz taki apel do, do rodziców, to jest chwila, moment wypisać zgodę na przetwarzanie danych i, i, i tyle. Także ja dziękuję ślicznie za, za nagrodę. Jak widzicie, ja nie będę sprawdzał wartości, jeżeli chodzi o to, czy tak faktycznie jest, czy tak nie jest, ponieważ ja się cieszę. I pozdrawiam serdecznie wszystkich, zostawcie łapeczkę, subskrypcję i do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.